Cześć, ja jestem Monika, bardzo serdecznie witam Cię na moim kanale i zapraszam na kolejny filmik. Miłego oglądania. Przychodzę do Was dzisiaj z pierwszym wrażeniem, pierwszym poznaniem zarówno paletki cieni, jak i marki. Jest to marka wysokopółkowa Pat McGrath Labs, czyli słynna na Instagramie przede wszystkim marka słynnej też artystki zza oceanu, która tworzy piękne, bardzo takie pięknie kolorystycznie dobrane palety cieni, oczywiście również inne kosmetyki, ale ja dzisiaj skupiam się właśnie na cieniach i o niezwykłej formule, o której opowiada i pokazuje nam na Instagramie. Mnie udało się zakupić we francuskiej Sephorze małą paletę. Jest to paleta tak zwana bardziej ekonomiczna. Jest ona w pięknej folii. Ja tutaj już ją wyciągnęłam oczywiście. Mamy tutaj napisane, jest to Pat McGrath Labs Eye Ecstasy Sublime, czyli ta paleta właśnie, którą kupiłam. Wszystkie cienie są z błyskiem, nie ma tutaj matów. I zobaczymy, jest to moje totalne pierwsze spotkanie z tą paletą, tak samo z marką właśnie, i mam nadzieję, że przekona mnie, aby kupić coś innego. Teraz tak, tutaj w tej pięknie takim plastikowej folii złotej, gdzie znajdowała się właśnie ta paleta, również mamy cekiny. Ja tutaj sobie je wyciągnęłam, dlatego ją pokażę Wam. O, tak wyglądają, są to złote cekinki. One właśnie, że tak powiem, otulały naszą paletę. A co do samej palety, prezentuje się ona tak. Jest ona niewielkiego rozmiaru, jak możecie zauważyć. Bardzo taka, no widać, że budżetowe opakowanie. Mogliby się postarać chociażby zrobić kartonowe. Bardzo nie podoba mi się ten plastik, jest tandetny, bardzo trudno się go otwiera. Tutaj na przodzie mamy oczywiście słynne znaki Pat McGrath. I z tyłu palety prezentuje się ona tak. Mamy tutaj właśnie opis, numery cieni, nazwy tych cieni i tutaj nazwa palety oraz składniki cieni. Po otwarciu tego plastikowego pudełeczka nie mamy tutaj żadnego oczywiście lusterka. Mamy za to właśnie wypraski cieni. Cienie są, tak jak mówiłam Wam, tutaj są błyszczące.
Gdzie mamy tutaj z pierwszej strony, będę Wam mówić, jest to taki limonkowo-złoty kolor, nazywa się Sinful. Następnie taki złoty, ciepły cień, Gold Nectar. Trzeci jest to bardzo taki uniwersalny, bym powiedziała, dzienniak, nazywa się Sextrovert. Następnie mamy czwarty, czyli będzie to ten taki najciemniejszy cień w palecie. Jest to Illicit. Piąty, czyli ten taka czerwień ładna, ona jest duochromem i nazywa się Corruption. Żeby tutaj powiedzieć, paleta samym wyglądem nie zachęca do kupna. Udało mi się kupić ją w cenie bardzo atrakcyjną, jak tutaj na szwajcarskie warunki, ponieważ wyniosło mnie ona chyba prawie połowę taniej niż tutaj w naszej Sephorze, gdzie ona kosztowała chyba 64 franki, a ja za nią zapłaciłam 34 euro. Ja na swojej twarzy, żeby już oszczędzić czasu, po prostu wykonałam cały makijaż. Powiem tylko, że tutaj pod łuki brwiowe nałożyłam oczywiście korektor, na powieki ruchome znalazła się baza z Sephora, moja słynna i sprawdzona. Całość przypudrowałam delikatnie pudrem, bezbarwnym pudrem, transparentnym. Ta paleta nie ma matów. Pozwoliłam sobie, aby taki kształt oka troszeczkę zaznaczyć załamanie powieki i użyłam w tym celu najzwyczajniejszego po prostu w świecie bronzera, więc tak naprawdę wygląda mój makijaż. Teraz Was zapraszam na pokaz swatchy z bliska, a następnie przejdziemy do szybkiego makijażu. Dzisiaj przedstawię Wam właśnie cienie w tej paletce. Są to cienie marki Pat McGrath i nazywa się ona Eye Ecstasy Sublime. Mamy tutaj do czynienia z pięcioma cieniami o wykończeniu metaliczno-perłowym. Jeszcze nie jest dotykana, więc zobaczymy zaraz, jak sprawdza się na swatchach. Tak jak widzicie, mamy tutaj takie bardzo przyjemne kolory. Na ręku nie mam kompletnie żadnego kosmetyku, więc jest sucha ręka. I zaczniemy od tego pięknego, takiego limonkowego cienia, coś takiego. Pod palcem niesamowicie przyjemnie gładki. I przejdziemy na nałożenie go na skórę. Pięknie się rozprowadza, ma bardzo metaliczne wykończenie. Złoty, chłodny, ale właśnie wpada w limonkę. Bardzo ciekawy kolor. Teraz przejdziemy do drugiego cienia i będzie tutaj, ja Wam później w blogu jeszcze podpiszę oczywiście cienie, jak się nazywają, one mają swoje nazwy. Tutaj przejdziemy teraz do takiego żółto-złotego, o, ten jest bardzo miękki, taki płatkowy pod palcem. Zobaczymy.
To jest coś na zasadzie jasnej miedzi. Pięknie przenosi się na skórę, jest bardzo taki kremowy, bym powiedziała wręcz mokry. I kolejnym tutaj trzecim w górnym rzędzie będzie to taki najciemniejszy z tych wszystkich. Jest on również takim brązem, tak typowy brąz. Również pod palcem, podobny do tego pierwszego, ten drugi był niesamowicie miękki. I tutaj tak, również bardzo dobrze, gładko, jednolicie przenosi się na skórę, ma bardzo dobry pigment, jak widzimy, i również tutaj on jest najmniej błyszczący z tego, co widzę. Zaczniemy od tego najciemniejszego, czyli tutaj w tym pod palcem jest on dość szorstki, ale oj, pięknie ma wybijające się drobinki w sobie, więc nie jest do końca to cień tak na tyle błyszczący, żeby wyglądał tak jak tutaj te metaliki. Jeszcze Wam oczywiście tutaj zaraz opowiem o nich więcej, ale chciałam powiedzieć, że on jest jak gdyby takim satynowym matem z dużą ilością drobinek, bardzo, bardzo takich drobniutkich. I teraz ostatni cień, najbardziej taki czerwony, również ma bardzo przyjemną formułę. Jest to duochrom, już widzę na palcu i no on tutaj, dobrze przenosi się, ale nie jest on taki najłatwiejszy w tym przenoszeniu. I tak prezentuje się paleta na swatchach. Mamy tutaj paletę złożoną z 5 takich cieni i zapraszam teraz na makijaż. Pozwoliłam sobie już Was przybliżyć do siebie i teraz zacznę od po prostu najzwyklejszego makijażu. Chciałabym użyć wszystkie 5 cieni, dlatego ten makijaż będzie miał raczej za zadanie takie właśnie pierwsze wrażenie, czyli nie patrzmy na to, co wyjdzie, tylko po prostu jak te cienie będą się prezentować na moich powiekach. Tutaj już bez zbędnego gadania zaczynam makijaż. Jako pierwsze posłużę się też kredką marki Giordani Gold, to jest marka Oriflame i to jest czarna kredka, która posłuży mi, aby wzmocnić ten efekt i po prostu zbuduję sobie też za pomocą niej taki delikatny kształt oka, więc zapraszam.
Don't want to be afraid. Hard not to hesitate, but we can't wait to be the change. It's not too late, free from hate. Think of the future that we could create. Face the facts today. There's a Way. Take one step back and say there's a better way. Like a tree, rooted in peace, in peace, in peace. One with all living things, one life heart beating, with soul being higher, mind seeing, our one world.
Jak widzicie, makijaż naprawdę jest bardzo szybki w wykonaniu. Wystarczyło nałożyć cienie, te cienie naprawdę bardzo ładnie się blendują, przechodzą w siebie. Ogólnie moje wrażenie do samych metalików jest, oczywiście, od razu mogę Wam powiedzieć, nie powalają na kolana, nie jest to jakiś efekt wow, nie są to cienie, które, nie wiem, każdy musi mieć. Myślę, że zarówno właśnie z tej palety kolory lub odpowiedniki kolorów możecie znaleźć naprawdę w szerokiej gamie różnych palet czy marek, niekoniecznie tej. Ja ogólnie jestem zadowolona z tej palety, ponieważ kilka właśnie tych cieni, przynajmniej ten jeden taki najjaśniejszy, limonkowy, on bardzo fajnie wybija się w srebro. Myślę, że jeszcze zrobię nieraz nim makijaż. Tutaj mamy taki duochrom burgundowo-zielony na powiece, który bardzo ładnie się mieni, on dodaje takiego ożywienia temu oku. Złoto, ten złoty nektar, czyli gold nektar jest naprawdę takim złotkiem widocznym, takim ciepłym. Same cienie są masełkowate w konsystencji, bardzo fajnie się je nakłada, dobrze przenoszą się za pomocą pędzla właśnie na powiekę, więc tutaj nie mam problemu. Również nie ma problemu z ich rozcieraniem czy łączeniem się ze sobą. To naprawdę jest dobry poziom, jeśli chodzi o cienie. Jedyny tylko troszeczkę taki niesmak pozostawia mnie w sam fakt, że ta paleta naprawdę wygląda tanio, tak? Ona nie ma tutaj nic wspólnego z luksusem, ani z takim wizażem marki, gdzie jesteśmy przygotowani, tam jest złoto, właśnie takie tektury, piękny design w tych paletach, a tutaj dosłownie jak z chińskiego sklepu. Paleta jest naprawdę lekka, plastikowa, ten plastik jest ciężki, bardzo taki ostry, ostre ma krawędzie, bardzo ciężko się ją otwiera, więc no nie wiem.
paleta jak najbardziej na nie, opakowanie. Co do samych cieni, tak jak mówię, jeżeli lubicie, macie ochotę poznać tą markę, to ta paleta z tego względu, że nie jest ona aż tak droga, to możecie sobie na nią spokojnie pozwolić i myślę, że sprawdzi się w wielu makijażach, czy to dziennych. Jak widzicie, możemy zrobić też makijaż mocniejszy, nie chciałam robić takiego dziennego, dlatego podbiłam go delikatnie kredką czarną właśnie. Ale na pewno jeszcze nie raz zobaczycie tą paletę u mnie w akcji. Przede wszystkim te cienie tutaj, te jasne, one są tak uniwersalne, że tak naprawdę nałożone same na powiekę, przyciemnienie właśnie tylko bronzerem, zrobienie kształtu oka i możemy iść w świat. Więc tutaj moja ocena jest oceną pozytywną tej palety. Jedyne takie pytanie, czy zrobiło ono na mnie takie wrażenie, żeby chcieć poznać te inne cienie. Z tego, co czytałam na wielu blogach i o marce Pat McGrath, to muszę Wam powiedzieć, że to nie jest ta formuła cieni, z której ta marka właśnie słynie, tak? Czyli te słynne ich maty i te takie specyficzne, pigmentowe, takie właśnie bardzo metaliczne cienie, przypominające turbopigmenty. Te cienie to są po prostu metaliki. Tutaj mamy metaliczne cienie, które bardzo ładnie, poprawnie wyglądają na powiece. Da się z nimi zbudować naprawdę dobry makijaż, wiele makijaży. Ten tutaj taki najciemniejszy, nim przyciemniłam zewnętrzny kącik oka i mogę powiedzieć, że on w tej roli sprawdza się też bardzo dobrze, bardzo ładnie się tutaj zblendował z tymi metalikami. On to jest taka właśnie matowa satyna, bym powiedziała, z drobinkami, gdzie te drobinki się nie wytrącają na powiece, czyli, że tak powiem, można nim właśnie przyciemniać każdy tutaj cień. Czy jest warta tych 64 franków wel 34 euro? Nie wiem. Czy urwała mi tyłek? Nie. Jest to bardzo poprawna paleta. To oczywiście cieszę się, że ją mam. Postanowienie dalsze na kolejne miesiące jest takie, żeby przemyślanie nadal kupować kosmetyki, co do tej pory mi się udawało. Cały rok 2019 był taki, tą taką stronę przemyślanych zakupów kosmetycznych. Mało było z takiego spontanu, przez co też nie trafiłam na buble na przykład, z czego bardzo się cieszę. Nie ma nic gorszego jak kupić bubel, jeszcze w dodatku drogi. Ta paleta na pewno bublem nie jest, ale tak jak już powiedziałam, to już zależy od Was, czy macie na tyle budżet, aby po prostu poznać tą markę, kupować tą markę. Nie wiem. Ja z tego, co tutaj mogę Wam spokojnie powiedzieć, to dalej kuszą mnie te cienie tej marki, zwłaszcza aby poznać te właśnie te specjalne, takie bardzo błyszczące i wiadomo, że przerabiane przez tysiące filtrów na Instagramie, ale no cóż, sroką jestem, więc mam ochotę. Ja się z Wami dzisiaj żegnam, to tyle, taki krótki filmik z makijażem. Dajcie znać, jak Wam się podoba makijaż, czy może poznaliście już tą markę, jeśli tak, to co z tej marki macie. I żegnam się z Wami i zapraszam Was na kolejne filmiki. Widzimy się oczywiście w następnym makijażu. Do usłyszenia i buziaki, pa pa!